Wielkie zagrożenie i jednocześnie wielka szansa dla lewactwa, dla ludzi, którzy nie stawiają interesu Polski na pierwszym miejscu. Setki tysięcy Ukraińców w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku z polskim obywatelstwem mogą pójść zagłosować na Lewicę, Koalicję Obywatelską, P S L, Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt. Na tym im chyba zależy, ponieważ nie chcą przegłosować naszego projektu ustawy wydłużającego możliwość ubiegania się o, o obywatelstwo dopiero po dziesięciu latach, a nie po trzech, tak jak jest w tej chwili. Wiecie, jakie to jest zagrożenie? Ukraińcy mogą też stworzyć swoje komitety wyborcze i jeszcze skorzystać z praw mniejszości narodowej, czyli nie będą musieli przekraczać pięciu procent. Mogliby z łatwością mieć czterdzieści jeden mandatów już nawet w tej chwili. To jest zagrożenie.